Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Tomes OSWP14, witam na kanale Gramy z Tomes OSWP14. Drodzy widzowie, jako że niedawno był Mikołaj, postanowiłem zrobić wam prezent. I to wy wybierzecie, jaka gra będzie następnym projektem Zagrajmy Wy. Link do ankiety w opisie. To jest pierwsza informacja, a druga informacja jest to odnośnie gry, w którą gram teraz, czyli Blame, widzimy. Kwintesencja tej gry, czyli League of Legends. I kontynuujemy za niedługo seryjkę. Niedługo, czyli po resecie. Reset będzie któregoś stycznia w nowym roku. 6 bodajże, coś takiego. I nagram placementy. 10 placementów. Potem kontynuujemy śmieci dwulicowych. I tak będzie właśnie z LoLem. Tak więc jeszcze raz przypominam wam o ankiecie w opisie. Każdy może oddać po jednym głosie. Polecam, żeby każdy tam wszedł. Może znajdziecie akurat coś dla siebie, ludzie. Od razu spoiler, jest 5 gierek do wyboru. Są to gry naprawdę klasyki. Bo daję sobie głowę ocen, że każdy szanujący się gracz powinien znać te gry. No może poza jedną. Tak więc jeszcze raz zapraszam, już po raz chyba trzeci. I widzimy się na projekcie. Aha, jeszcze dodam, że głosowanie zakończy się w piątek, a jest poniedziałek, czyli cały tydzień macie na oddanie głosu. Na pewno będziemy się przednie bawić. No i jak będzie przerwa świąteczna, zaczynamy nagrywać i do usłyszenia.